Drodzy Państwo, witam na konferencji prasowej, która ma charakter zupełnie pozapolityczny, a na pewno pozapartyjny. Ona ma charakter dbania o to, aby ludzie w Polsce wszyscy mieli świadomość szacunku dla nich. Ta świadomość jest niezwykle istotna, żeby nie krępowali się powiedzieć o swojej chorobie i żeby zawsze podnosili głowę wysoko podniesioną. Są z nami ludzie, którzy walczą przeciwko stereotypom związanym z łuszczycą. Została utworzona fundacja Tak, mam łuszczycę. To są współpracownicy tej fundacji. Łuszczyca jest straszną chorobą, dlatego że nawet kiedy ją nie widać na zewnątrz, to powoduje skutki psychiczne. A wtedy, kiedy ją już na zewnątrz widać, opór przed występowaniem w stosunku do innych ludzi, przed załatwianiem spraw w urzędach, przed pójściem do szkoły. Chcielibyśmy, żeby to zmienić, żeby ta choroba nie była przedmiotem wstydu, a była traktowana tak jak wszystkie choroby i żeby ją po prostu skutecznie leczyć. W ubiegłym roku, jeszcze w poprzedniej kadencji, wystąpiłem do pani minister Kopacz z interpelacją i udało się w wyniku tej interpelacji doprowadzić do tego, że ta choroba łuszczyca została wpisana na listę chorób przewlekłych.